Panie trenerze, wynik 1-1. Czy taki wynik brałby pan w ciemno przed rozpoczęciem tego spotkania?
Trudno powiedzieć, bo patrząc na nasz ostatni dorobek tych meczów, które już graliśmy w lidze, no to tak. Natomiast z przebiegu meczu, szczególnie tej drugiej połowy, no to jest lekki niedosyt. No w pierwszej może gdzieś tam momentami zbyt chaotycznie i mało agresywnie zagraliśmy, natomiast w drugiej połowie dominowaliśmy i nawet w 10 grając mieliśmy przewagę. No szkoda, szkoda, szanujemy ten jeden punkt, bo jest dla nas istotny. Natomiast no, trzeba się przygotować do kolejnego meczu. Teraz jeszcze w międzyczasie mamy puchar z Jadowniczanką, więc puchar, później gramy z Tarnowią, bardzo ważny mecz i już teraz będziemy myśleć o tym. No dzisiaj pozytyw, jeśli chodzi o tą drugą połowę, o grę, o zaangażowanie, o tak naprawdę organizację w defensywie, w ofensywie. No i teraz trzeba to przekuć w kolejne lepsze wyniki.
Czy Cebula, Bartłomiej, po odcierpieniu za tą czerwoną kartkę wróci od razu do składu, czy będzie musiał troszeczkę odpokutować?
Nie chcę na razie tego komentować. Nie chcę tego komentować.
Ale przyzna pan, że no, wbił panu troszeczkę klina w plecy, kiedy ważyły się losy takie jeszcze tak naprawdę zwycięstwa dla was, bo byliście w uderzeniu.
Myślę, że tak, ale na gorąco nie chcę tego komentować, bo powiem za dwa słowa za dużo i niepotrzebne.
Ten mecz miał takie dwa oblicza. W pierwszej połowie, tak jak pan powiedział, gra się troszeczkę chaotycznie. Z czego to wynikało? Przestraszyliście się troszeczkę, czy to może to w głowie siedzi to, że nie macie, że przegraliście 5 spotkań z rzędu?
Myślę, że ma pan rację akurat o tą drugą rzecz, że właśnie chłopaki nie chcieli przede wszystkim stracić bramki i może z tego wynikało też, że gdzieś tam niby mieliśmy grać ofensywnie, a zagraliśmy tak naprawdę ani ofensywnie, ani defensywnie przez pierwszy etap meczu. No ale najważniejsze, że się podnieśliśmy z tego i w drugiej połowie naprawdę, no, prócz incydentu, no naprawdę wszystko było naprawdę poukładane i każda zmiana, która została przeprowadzona, wnosiła ożywienie i to potężne i to cieszy. I to cieszy i chcemy właśnie gdzieś tam kontynuować swoją grę i żeby wygrywać kolejne mecze.
Mhm. No, do końca sezonu jeszcze jest troszeczkę czasu, więc macie jeszcze okazję, żeby podreperować ten swój bilans bramkowy, punktowy. Przed wami teraz mecz z Jadowniczanką. Biorąc pod uwagę te kłopoty kadrowe, które właśnie też dzisiaj się same pojawiły, czyli czerwona kartka dla Cebuli, z tego co chyba pamiętam, chyba 12 żółta kartka dla Stiepankowa, 11, aha, czyli jeszcze będzie mógł zagrać.
11.
No to mimo wszystko ta kadra jest wąska.
Jak potraktujecie ten mecz z Jadowniczanką? Jako przepustkę do powtórzenia sukcesu z zeszłego roku?
Znaczy, nie zgodzę się, że mamy wąską kadrę, ponieważ dzisiaj jeszcze w domu zostało dwóch chłopaków niepowołanych na mecz, więc myślę, że to jakoś poukładamy. Wiadomo, że gdzieś tam jak będzie ubytek Romana, to jest duże osłabienie, ale to tak jak każdego, jak kogoś brakuje, to musimy to uzupełnić i przygotować się do kolejnego przeciwnika tak, żeby wygrać ten mecz. Natomiast tak jak nawet gadaliśmy przed sezonem, no my puchar traktujemy tak samo poważnie jak ligę. Wiadomo, że w tym roku będzie troszkę ciężej, żeby powtórzyć to samo, zawsze tak samo, czy z mistrzostwem, czy z awansem, czy z czymś, no ciężko jest powtórzyć drugi raz ten sam sukces, natomiast no my będziemy walczyć. Wiadomo, że liga jest dla nas najważniejsza. Chcemy jak najwyższe miejsce w tabeli uzyskać, żeby nie było jakiegoś tam niepotrzebnego stresu, ale puchar naprawdę bardzo mocno traktujemy.
Dobrze, dziękuję panu bardzo.